Uczyć się. Uczyć się. Uczyć się. Ja uczę się. Ty uczysz się. On, ona, ono uczy się. My uczymy się. Wy uczycie się. Oni, one uczą się. Uczyć się. Uczyć się. Uczyć się. Ja uczę się. Ty uczysz się. On, ona, ono uczy się. My uczymy się. Wy uczycie się. Oni, one uczą się.